Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku będzie, będę sobie robić, będziemy sobie robić challenge, że musimy zdobyć obydwa itemy. Na pewno to widzieliście na polskim YouTubie, że musimy zdobyć dwa itemy, czyli wszystkie itemy mityczne, czyli e, mityczne Spidermanki e, i e, broń Fundamenta. Więc jeszcze przed wstępem zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, będzie mi bardzo miło, a możemy już przechodzić do filmu. E, I ze mną jest e, dzisiaj e, ze mną jest Tymon Lab. Przywitaj się.
Cześć, siemanko.
Dobra, no i e, dobra, to w gotowości. Możemy rozpocząć challenge. E, najpierw lecimy na schronienie, potem lecimy do najbliższe Spidermanki, e, których jeszcze nie zlokalizowałem, ale jeszcze zaraz się to ogarnie, co nie?
A no właśnie, no właśnie.
E,
No, mhm.
I jakby postaramy się wygrać gierkę. Jak się nam uda wygrać gierkę, to musicie zostawić pod tym filmem sto łapek w górę.
Nie no, ja to rozumiem.
Ale pewnie nam się nie uda.
Tylko no, zawsze można dołożyć.
Bo ja nie jestem taki na tyle, takim napocuchem.
Ale właśnie takie cztery lata
No.
A, jest cztery, no to fajnie. Cztery zero, a kontakt ma to on jest na mało
Funny, funny, funny. When you down.
Mm.
No ale to jest nasze gdybanie, ja wam tego nie wiem. To, to nie wiem takich, więc to nie jest dobre słowo.
Ktoś tam u ciebie coś mówi.
I o mnie?
I mówi, że oni sobie pytają, sobie wybierają, czy oni są w tej grupie wiekowej, czy nie są w tej
No, to u ciebie.
Mm.
grupie wiekowej, czy jest taka pozycja dla nich, czy nie ma. Tak, programu I wydaje mi się, że to tak działa po prostu.
Dobra, a ty w ogóle masz koronkę.
Nie no, to już mówiłam, też mówiłam ci wcześniej o tym, że, że to tam jest
Dobra, lecimy.
Tak,
I, po, i napiszcie w komentarzach, e, jaki macie level w Fortnite.
tak, no to ja no, mi maila musiałam wysłać S M S-a, no to jak miałam wysłać?
E, i, powie, i napiszcie w komentarzach, jaka, jak myślicie, co, jakie skiny będą e, w następnym
Chyba to, bo ona może też wysłała to ja mówiła i
Mhm.
sezonie.
wysłałam na mailu i tak, to też nie zawsze się pamięta i też nie zawsze oni przechodzą,
W karnecie w sensie. Ej, a ty jak myślisz, Tymon Lab?
I no pe pewnie fajne.
tak?
No, <laughs> ja myślę, że może być to coś związane. Znaczy Batman to nie może być. Co nie?
No raczej nie.
Spider-Man już był. Stark był. No to nie wiem, co może być. Tak szczerze. Dobra, lecimy na miejscówkę. Ja tutaj, e, jak grałem wcześniej, to widziałem, że tutaj sprzedaje egzotyczną snajperkę jakiś boss. E, jak znajdziesz bossa, jak znajdziesz bossa, to mi powiedz, e, bo
No. Znalazłem bossa.
znalazłeś bossa, nie strzelaj na razie w niego. Trzeba się ukryć w krzak.
No wiem.
W taki inny krzak.
A ten chłop... A ten chłop nas i tak znajdzie.
Chyba, że masz, chyba, że masz harpun. Chyba, że masz harpun.
A nie.
Jakbyś miał harpun, to by było w ogóle lepiej. To byśmy to zrobili na S.
Mam zieloną pompę.
Dobra, zaznacz bossa. Zaznacz bossa. Zaznacz bossa. Gdzie jest boss?
Jeśli to ten,
Nie, no przecież to jest ten. Mm, jak on się tam nazywa? A e, ten. Mm, jak on się nazywa?
to którego ci bota chodzi?
E, od, od fundamenta. Fundamenta.
A.
O tego największego, co on tam mówi. Tych botów tu jest bardzo dużo. Poczekaj, ja wiem, ja wiem w jakich częściach jest fundament. Fundament jest gdzieś w tych częściach, więc chodź do mnie. Tego poszukamy. Mi się dzisiaj nie udało szczerze zabić fundamenta. Miał bardzo mało H P i mnie zabił. Um, bardzo trudno tak po prostu zabić tego fundamenta. On ma za dużo H P. Powinien mu zmniejszyć H P. Bo on jest po prostu zbyt O P.
Dobra.
Eee, czekaj.
No skrzynka.
Poczekaj. Gdzie jest ten fundament? Nie widzę go. Ja nie widzę tego fundamentu. Szczerze. Gdzie jest fundament?
Ale no,
Ej, no gdzie jest fundament?
gdzie on jest?
X D. Może.
Bo tu nie ma.
Gdzieś musi być. No jak nie ma, to po prostu <laughs> nie zrobimy challenge'u. Spokojnie, mamy trzy szanse. Ważne, żeby były bronie mityczne. Ej no.
No, właśnie po spoilerki trzeba jeszcze.
A to ty pójdź po spiderki, ja spróbuję zabić fund-, fundziaka.
A ja idę zgłosić gracza.
Ty idź po spiderki, ja idę zabić tego funda.
Dobra.
O, mam funda. Albo chodź mi pomóż, bo potem zaraz zginę. Mam funda, idę do krzaka.
Dobra, idę. Zaczekaj na mnie.
Nie, bo ja już go w niego spamię.
A.
Ej, ale, ale obity. Celuj mu w łeb.
Dobra, mam S M G niebieskiego i zieloną R-kę.
No ja też mam S M G. Ale chodź, bo on cię tutaj zabije. Szybko chodź do krzaka. A no tak, zdem...
Dobra, ona jest po kawie. Ej, no i mam jeszcze typa.
O nie! Poczekaj, już ma biało.
Czajdę.
O kurde, zauważył mnie. Dobra. Ej, typ, e, to ty w niego tak spamujesz? Leży.
Tak, to ja.
Dobra. E, Boże. E, muszę się uleczyć. Dobra. Dobra, czyli mityka już...
Ej, typa mam. Dobra, ja go zabiję.
No kurde, to weź go, bo, weź go, bo ja mam do wszystkiego zero ammo.
Ej, to jest bot. A to jest bot.
Aha, dobra.
To jest bot, to jest w ogóle. E, a masz jakieś ammo e, do Emy?
O, wow, oberwałem.
A masz jakieś ammo do Emy?
No mam, ale ja potrzebuję.
Okej, dobra. O.
O, ja, ja mam bardzo mało H P.
Dobra, dawaj teraz po spiderki. Chcesz potkę?
Czekaj, bo mam trzydzieści jeden H P.
Tam, tam, tam wziąłeś apteczkę jakby coś. A wziąłeś ją, to tutaj masz potkę. Ja już lecę po spiderki. Spiderki może...
Biją się.
Poczekaj, tam... Z, z, poczekaj, ten, e, musimy zrobić challenge. E, dobra, lecimy na... E, tam. To będzie tysiąc metrów w ogóle. Więc nie...
Ale gdzie?
No, e, na lepki lasek, bo tam są spiderki.
Ale tam nie ma spiderków.
Obok jest...
Ej, ktoś się restartowuje.
Obok... Chodź szybko za mną.
Ale gdzie? Na restart?
No, no tam, no na lepki.
A to nie w tą stronę idziesz.
No, w dobrą stronę idę. Już zaznaczyłem.
A.
Dobra, lecimy.
Chłop się restartowywał.
No, nieważne, że się restartowali.
A masz lampę?
Eee, nie, mam klombo owoce, które jem.
O, biją się tam.
He.
I to mocno.
Ej, ale chodź na lepki. Zaraz zginiemy z jednym itemem. Dobra. Trzymaj tu grzybki. Masz tu grzybki. Jedz. E, tam jest ciężarówka. Więc jest spoko. A nie, jest taksi, jest taksi, jest taksi. Dawaj, wsiadaj. Wsiadaj.
Dobra, idę.
Dobra, jest flar, ja wezmę flara. Dobra. E, mogę ja prowadzić?
Wsiadaj.
Mogę ja prowadzić?
Dobra, już.
E, Okej, dobra. O kurde, ja ci teraz zaznaczyłem te grzybki. Straciliśmy trop. Kurde!
E, no to...
Jak stąd wyjść?
No.
Ej, kurde, tam jest chłop!
Tak mam chłopy. Chłopa, dawaj go.
No musimy...
Ło! O, leżę.
Dobra, leży jeden.
Ej, w ogóle oni, e, w ogóle im nie zależy, żeby zrobić wina. Oni celują, gdzie popadnie. Już, już, już. Ej, oni mieli pizzę. E, już. Poczekaj, tylko daj mi zebrać pizzę. Mogę? O, dobra. Dobra, chodź. Chodź tutaj. Muszę... Dobra. Weź tylko przeładuję, bo zaraz ktoś nas najedzie. W ogóle <laughs> jaka gierka.
Ale oni tak spamowali.
Jak chcesz, to mogę ci dać... E, weź sobie trochę e, pizzy.
Dobra.
I je zjedz. Dobra, a resztę sobie, a resztę weź jako.
Dobra.
Weź resztę, bo się zmarnuje.
Ale... Nie, bo ja mam pełno.
Nie masz za co? Nie masz za co?
Strefa.
Dobra, dawaj, dawaj, e, siadaj. Lamborghini. Nie, bo poczekaj, bo musimy zaatakować, bo w Lamborghini szybko się kończy. E, tankniesz?
Cześć.
Bo w Lam... O kurde! No, bo w Lamborghini się szybko kończy.
Chodź.
O kurde.
No.
<laughs> What the heck? Lambo... Mm, bo w Lambo się szybko kończy.
A już.
Wiesz.
No dawaj.
Już?
O, mam chłopa, mam chłopa.
Dobra, nie zajmuj się chłopem. Nie możemy ich po...
Ale przed nami tam.
A nic. Nie, nieważny jest chłop.
O tu.
Teraz musimy...
Idę na strzelę.
Zapier... Okej, dobra, weź wyjdź za szybę. Dobra, nieważne. O to chodziło, właśnie. Jak, jak go byś tam trafił trochę, to było fajnie. Mm. Jaka muza.
No.
X D.
Dobra.
Dobra, jeszcze pięćset metrów. O kurde.
Ale żyją dwadzieścia cztery osoby?
dwadzieścia? dwadzieścia osób, no to tak mało dosyć. To jeszcze sobie troszeczkę pogramy, kolego.
No, przecież...
<laughs> To sobie jeszcze troszeczkę pogramy, ale dziewiętnaście osób.
No.
To szybko schodzą te osoby.
No.
Ciekawe. Może zrobimy tego wina.
Co tam jest? Ale już widać te budynki w Lepim, Lepim Lasku.
Dobra, leć. Dobra, nawalamy. Jesteśmy, jesteśmy. Poczekaj, tutaj jest to miejsce, gdzie tutaj są spiderki. Chodź szybko, to już będziemy mieli zaliczone bronie.
Tak, tutaj.
No.
Jedne są na domku, a drugie są na drzewie.
Drugie są na domku. Jedne są...
O, biją się. O, widzę!
O, tutaj! Widzę, widzę, ja biorę.
A dobra.
Ja zaklepuję.
Ty weź, ja wezmę na domku.
E, dobra. I wystarczy teraz zrobić wina i w ogóle jest super.
Patrz, tu są. Tu są.
Ja mam spiderki. Ty weź sobie też jedno, jak masz miejsce we kół.
Dobra, ja biorę chyba za M-kę.
Albo się uleczę do końca.
Chodź szybciutko, chodź szybciutko. Zaraz ktoś nas najedzie tutaj. Dobra, yy, musimy... Dobra, jesteśmy w strefie. Możemy tutaj kampić w krzakach. Chodź do krzaka, będziemy kampić na nich. Nie, może podjeżdżajmy, bo będziemy, będą na nas hejtować, że, że jesteśmy kamperami.
Ja mam trampę. No podjeżdżajmy.
I się boimy. E, dobra, dobra. Dobra, szesnaście osób. Jest spoko.
Tu chyba chłopów nie ma.
Okej, dobra. Jestem na domku. Ej, dobra, chyba tam z, e, ten idzie.
Ale sami.
A nie, to liść. Nieważne. Mm. Mm. Widzisz, widzisz gdzieś tu tych chłopów?
Co? No.
Ej, może będzie rybka, to zjesz. Nie, jest floper. Kurde. A nie, bo to nasz fulla już.
Teraz może chodźmy tu.
Dobra, dawaj na lepki. Dawaj na lepki, bo tam będą chłopy. Na Tilted się nie opłaca już.
Dobra.
Chociaż może, może, chociaż może na lepkim będzie strefa.
No, bo tylko to jest tak...
No to się przeniesiemy, bo mamy spiderki.
No. Mamy spajterki. Widzę!
Gdzie masz?
Widzę chłopa!
Ale znaczy ciągle. Ja nie mam snajpy, bo wziąłem zamiast snajpy flara.
Widziałem, ale widzę chłopa.
Bo ja wziąłem zamiast snajpy flara. Gdzie? Weź.
Na dachu tam kampi.
Znacz, znacz, znacz. Gdzie? A, tam.
Tam.
Ale, a, okej. Ej, kolejny, dostał trzydzieści pięć, zostałem ze snajpy.
Ole mu dwa heady wyleciało. Kurde, trzech tu jest.
No kurde!
Dobra, podjeżdżamy.
Nie możemy podjeżdżać, bo ja mam biało.
Ja pod... Siema. Headshot. Dobra, dwa heady.
<laughs> Ty ich podjeżdżasz.
No ja ich zabiłem.
E, ma, mają coś do leczenia? O kurde, prawie spadłem.
E, mają rękawice i mają dużo fioletowych broniek. Oj, chłop. Czekaj, ja go zabiję.
Dobra, dawaj go. Dobra, to był bot, to był bot.
Dobra, leży.
O dobra, ma, miał sok żłob.
No to był bot. Ej, na rękawicach ktoś podjeżdża.
Poczekaj, ja muszę się leknąć. Bo ja mam na biało. Dobra, dawaj, spamuj go. Ej, ptaka zabiłeś. Ja też mam fioletową pompę jak coś.
No wiem.
Ej, ile masz ammo do M-ki?
Ej,
Ile masz ammo do M-ki?
gdzie ten chłop? O, dobra.
Ile masz ammo? O, e, granatnik jakby coś. Granatnik jakby coś. Ej, to ja chyba kogoś mam też na spiderkach.
Dobra, leży.
Dobra, ja...
Trochę mnie obił chłop.
Ja lecę. Cyk.
Ja już cztery kile.
No, ja mam dwa niestety.
E, do...
Dobra, ale gdzie...
Dobra, ile masz ama do emki?
Gdzie...
Bo ja mam bardzo mało. Weź se pompę.
Ja mam czterysta sześćdziesiąt.
Ej, a dasz mi trochę, bo...
Nie, ja nie lubię tej pompy.
Dasz... Dasz mi trochę, bo ja mam czterdzieści siedem.
Chwila. Dobra, dam.
To dawaj.
Tu ci dam trochę.
Dzięki.
Tyle.
Dobra, dzięki. Wystarczy.
Dziesięć osób?
Dobra, zostały sześć osób. Robimy wina, co nie?
Tu są chłopy.
Gdzie? Zaznacz od razu.
No tu gdzieś. Tu gdzieś, gdzie idziesz?
No znacz.
O, mam chłopa.
Znacz.
Ej, to ten chłop, który do nas strzelał, gdy byliśmy w aucie.
Leży. Snowmanek.
Na luzie. Jeszcze jeden chłop.
Dobra. Dobra, zostało pięć osób. No ale to znacz mi.
Widzę chłopa.
Ale no to mi zaznaczaj. A też widzę. Ej, chłop to się zachowuje w jakiś sposób, a jest botem.
Tam. Wow! I tam jest dwóch.
Ej, dobra, ej. Nie, ja mam na biało, ja muszę spierdzielać. Sorry, może mogę ci nie zrespić, ale takie jest życie już.
O.
No nie!
Chłop ma bagę takiego.
Muszę zabudować.
Nie zauważyli mnie.
No i to, że cię nie zauważyli.
No nie zabili mnie do końca.
No ale no, i tak zginiesz pewnie. Ja muszę kampić. Innego sposobu nie mamy, żeby... Miałem trzydzieści osiem H P. Kurde! No nie, czwarte miejsce. Dwa H P mu zostało! No jaki skam! No dobra, to z tego odcinka to już by było na tyle, więc e, myślę, no, że nie zostawicie stu łapek, bo nie wygraliśmy. Z tego odcinka to by było już na tyle, więc trzymajcie się, pa pa.